Nawet nie zdążyliśmy się rano roz, rozpakować, rozłożyć, bo już, że tak powiem, pod drzwiami stała kolejka. Frekwencja, jak widać, dopisuje, co chwilę są ludzie. No praktycznie nie udało nam się niestety do tej godziny, a jest piętnasta, zejść z kolejki. Spis powszechny ma na celu poznanie ogólnego profilu wszystkich mieszkańców Polski, żebyśmy mogli kształtować odpowiednio polityki i dostosowywać prawa w stosunku w oparciu o wiedzę statystyczną. Spis jest do końca tego miesiąca, więc należy się spisać do końca września. W przypadku niedokonania tego obowiązku, no to niestety są przewidziane, z tego co wiadomo, kary.
No jeżeli jest potrzebny, no to jest potrzebny, no cóż mam sądzić. No wiadomo, że od czasu do czasu trzeba te statystyki uaktualnić, prawda?
Jak najbardziej można to zrobić samemu przez aplikację do samospisu lub zadzwonić na infolinię i spisać się za pomocą rachmistrza.